Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na kolejnym wideoblogu. W tym miejscu pragnę też, proszę Państwa, się usprawiedliwić bądź wyjaśnić. Tych pytań jest, co bardzo cieszy, dosyć dużo. Niektóre z nich można od razu udzielić odpowiedzi, inne wymagają trochę czasu na przygotowanie, zebranie informacji po to, żeby odpowiedź, bo myślę, że takiej oczekujecie ode mnie, była szczegółowa, pełna, żeby nie budziła żadnych wątpliwości, po prostu wyczerpująca. I to też zajmuje trochę więcej czasu. Z drugiej strony, no, czas przeznaczony na wideobloga też ma pewne ramy ograniczenia. Niektóre pytania są bardziej złożone, wymagają dłuższej odpowiedzi, więc proszę jeszcze o odrobinę cierpliwości. W następnym możliwym czasie spotkaniu na inne pytania również też będę udzielał odpowiedzi, te, które już może trochę dłużej czekają. Jakie inwestycje, również te, których nie widać gołym okiem, powstały w tej upływającej kadencji? Bo pojawiają się różne hasła, komentarze, że w naszym mieście nic albo niewiele się robi, nic się nie dzieje. Przygotowanie odpowiedzi na to pytanie zajęło dosyć dużo czasu i od razu powiem, nie jestem w stanie wszystkich zadań realizowanych w ramach tej upływającej kadencji przedstawić. Jest ich i tych większych, i mniejszych ponad sto, tych najważniejszych około osiemdziesiąt. Ja postaram się tylko te najważniejsze, co zaznaczam, nie wyczerpuję tej ogromnej listy zadań, które podejmujemy. Te pięć lat, proszę Państwa, to naprawdę ogromne wyzwanie, jakie było już w tej chwili praktycznie za nami w wymiarze i finansowym, jeśli chodzi o środki, jakie przeznaczyliśmy, i swoje, i, i zewnętrzne, ale również mm, złożoność tych zadań, co wszystko, proszę Państwa, z naszej strony było takim wyzwaniem, na szczęście zrealizowanym w stu procentach, bo te zadania, na które dostaliśmy dofinansowanie, bo z naszych środków zostały zrealizowane. Zaczynając właśnie, przedstawiając tej listy zadań od dwa tysiące dziewiętnastego roku, jedną z pierwszych inwestycji zrealizowanych w tamtej kadencji to jest przebudowa ulicy Falistej w Czechowicach-Dziedzicach z własnych środków za wartość ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych. Następnie budowa ulicy Ozaista w Zabrzegu za wartość ponad czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Również zrealizowaliśmy w ramach kompleksowej termomodernizacji budynków użyteczności publicznej w naszym mieście, a tej inwestycji było dosyć sporo, będę o nich też mówił. Akurat w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym zrealizowaliśmy Kompleksową termomodernizację przedszkola publicznego numer dziesięć za łączną wartość zadania trzy miliony siedemset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. To zadanie było realizowane w latach dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. W ramach tych zadań też z tych z listy z dwa tysiące dziewiętnastego roku jeszcze inną kompleksową termomodernizację budynku użyteczności publicznej w naszym mieście z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii, etap pierwszy i część trzecia, tak to zostało określone, nazwane, to była termomodernizacja budynku MOSiR, zawartość ponad trzy miliony sześćset tysięcy złotych. W kolejnym roku, znów od ulicy zaczniemy, przebudowa ulicy Asnyka w Czechowicach-Dziedzicach, łączna wartość zadania trzy miliony siedemset pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. To zadanie było realizowane w dwóch latach, dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Kolejna ulica, budowa ulicy Makowej w Zabrzegu. Zadanie też w cyklu dwuletnim dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, łączna wartość ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. Z innych zadań w ramach urządzeń przeciwpowodziowych akurat inwestycja na cieku zlewni Potoku Czechowickiego w rejonie ulicy Wodnej, zbiornik przy ulicy Wodnej i ulicy Cichy Kącik, budowa kolektora deszczowego w ciągu ulicy Paderewskiego i Zacisze. Wartość tego zadania to jest ponad milion złotych, realizacja rok dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Następnie budowa skojarzonego źródła energii w budynku basenu Wodnik za kwotę prawie milion złotych. To jest kogeneracja wyko- z wykorzystaniem gazu i własna produkcja prądu, tak bym to mógł własnymi słowami określić, co ma oczywiście obniżyć koszty zużycia energii z wykorzystaniem prądu, który we własnym skojarzonym źródle mogliśmy wyprodukować. Inwestycja zrealizowana służy i poprawia efektywność energetyczną. Pozostając w temacie efektywności energetycznej, dokonaliśmy za kwotę również ponad miliona złotych przebudowę efektywnego oświetlenia miejskiego, zastępując stare lampy, oświetlenie starych żarówek rtęciowych i innych na efektywne i zdrowe, oszczędne źródło ledowe. Pozostało jeszcze trochę lamp. W tym miejscu przypomnę, że nie wszystkie e, słupy oświetleniowe i lampy są naszą własnością. Część oświetlenia jest montowana na słupach Tauronu. Ten charakter zadań jest bardzo różny. Najwięcej o drogach tutaj mówiłem, bo tych inwestycji drogowych jest dużo, może najwięcej, ale wciąż jeszcze za mało, bo mieszkańcy też jeszcze czekają na kolejkę, kiedy ich ulice, tam gdzie mieszkają, będą przebudowane gruntownie, zmodernizowane. Budowa sygnalizacji na skrzyżowaniu ulicy Mickiewicza i Sobieskiego. Bardzo często dochodziło tam do różnych zdarzeń. Następnie przebudowa drogi gminnej ulica Zaciszna w Ligocie, drugi etap, czterysta czterdzieści tysięcy złotych. Budowa zbiornika retencyjnego między ulicą Zamkową i ulicą Mikołaja Kopernika w ramach projektu Zapałem przeciw zmianom klimatu. Następnie zadanie pod nazwą Podniesienie jakości życia mieszkańców poprzez rozwój terenów zielonych w gminie, konkretnie Mosir, czyli Park Szwajcarska Dolina, za prawie osiem milionów złotych. Zadanie było w cyklu trzyletnim w formule zaprojektuj i wybuduj, więc w latach dwa tysiące dwudziestym zakończone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W ramach takich samych działań i zadań tego samego wniosku złożonego na dofinansowanie środków zewnętrznych, bo to warto przypomnieć, zrealizowaliśmy drugi park, park przy ulicy Królowej Jadwigi, Park Świętej Barbary, za łączną wartość czterysta, prawie cztery miliony czterysta tysięcy złotych. W tym samym roku, jeszcze dwa tysiące dwudziestym drugim, wykonaliśmy zaplecze sportowe, pawilon zaplecza sportowego przy boisku w Bronowie za kwotę dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych, czyli blisko prawie milion złotych. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim dokonaliśmy modernizacji dróg gminnych w obszarze realizacji zadania związanego z budową kanalizacji sanitarnej i przebudową czy modernizacją sieci wodociągowej. Warto przypomnieć również, proszę Państwa, że to te zadania, które przed chwilą przedstawiałem, są realizowane bezpośrednio przez urząd, ale są również zadania realizowane przez gminę poprzez inne podmioty, jak na przykład spółka Przedsiębiorstwo Inżynierii Miejskiej w zakresie budowy kanalizacji sanitarnej, czy Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w zakresie modernizacji sieci wodociągowej. Taki właśnie wspólny projekt zawartości około stu milionów złotych w obszarze i wodociągów, i kanalizacji, zwłaszcza w południowej części miasta, proszę Państwa, został zrealizowany również przy udziale gminy w zakresie odtworzenia nawierzchni dróg po budowie kanalizacji sanitarnej na całej długości i szerokości dróg Pragnę przypomnieć, zaznaczyć, że w ramach odtworzeń po budowie kanalizacji sanitarnej, która jest umieszczona w drodze, można tylko po śladzie wykopów odtwarzać nawierzchnię, żeby uniknąć takiej sytuacji, że nie na całej szerokości albo nie na całej długości drogi, gdzie akurat nie przebiega kolektor czy sieć wodociągowa w ramach działań objętych dofinansowaniem, żeby nie było takiej sytuacji, że w części jest nowy asfalt, w innej stary. Właśnie z środków własnych, z budżetu naszego miasta, naszej gminy dofinansowywaliśmy modernizację na całym przebiegu drogi i szerokości, i długości. I na to, proszę Państwa, przeznaczyliśmy dokładnie dziesięć milionów dziesięć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem złotych. To jest, proszę Państwa, nasz wkład w odtworzenia dróg tam, gdzie była budowana kanalizacja i modernizowana sieć wodociągowa, co znacznie przyczyniło się do poprawy. No, w dużej mierze tam jest około osiemdziesiąt dróg objętych o mniejszej, yy, większej długości, ale objętych tym zakresem zadania kanalizacji wodociągów i objętych dofinansowaniem odtworzenia dróg. Więc to znacznie przyczyniło się do poprawy infrastruktury drogowej. Dodatkowo rozwój infrastruktury drogowej prowadziliśmy również poprzez budowę, przebudowę środków zewnętrznych, środków krajowych i tutaj w ramach takiego dofinansowania na łączną wartość sześć milionów sześćset trzydzieści cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt złotych przeprowadziliśmy remont ulicy Słonecznej w Czechowicach-Dziedzicach. Wybudowaliśmy chodnik wraz z odwodnieniem przy ulicy Powstańców Śląskich w Ligocie w Miliardowicach. Również dokonaliśmy rozbudowy bądź przebudowy ulicy w pewnym odcinku po nowym przebiegu, czyli budowy, przebudowy ulicy Komorowickiej w Czechowicach-Dziedzicach oraz rozbudowywaliśmy drogę gminną, ulicę Zawiłą. To zadanie jeszcze trwa jako ostatnie z czterech zadań objętych dofinansowaniem środkami krajowymi i te zadania były realizowane. Praktycznie one są już wszystkie, z wyjątkiem tej ulicy Zawiłej, gdzie prace jeszcze trwają, zrealizowane. Przebudowa odcinka pasa drogowego ulicy Gazdy w Zabrzegu za wartość dziewięćset prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przebudowę odcinka pasa drogowego ulicy Junackiej w Czechowicach-Dziedzicach za kwotę ponad dwieście siedemnaście tysięcy złotych. Budowa drogi dojazdowej gminnej Cichy Kącik za kwotę milion dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Wykonaliśmy również zbiornik retencyjny w zlewni ulicy Weneckiej i Piasta w Czechowicach-Dziedzicach w ramach tego samego programu norweskiego z zapałem przeciw zmianom klimatu za kwotę czterysta czterdzieści dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery złote. Wykonaliśmy zbiornik retencyjny w zlewni rowu do ulicy Wodnej w Czechowicach-Dziedzicach z tego samego programu za łączną wartość osiem milionów czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Następnie wykonaliśmy, jesteśmy praktycznie już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale to też jest jeszcze w ramach tej kończącej się kadencji, wykonaliśmy ogrody deszczowe w ramach tego samego programu na łączną wartość prawie cztery miliony dwieście tysięcy złotych. Przeprowadziliśmy również termomodernizację szkoły podstawowej numer osiem w Czechowicach-Dziedzicach z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii za kwotę osiemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące w tym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wcześniej były wydane też środki, bo to było zadanie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty trzeci, czyli praktycznie trzyletnie, za łączną wartość prawie trzy miliony złotych, dokładnie dwa miliony dziewięćset piętnaście tysięcy złotych. Również termomodernizację przedszkola publicznego numer osiem w Czechowicach-Dziedzicach w zakresie łącznej wartości za kwotę siedemset sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset złotych z wykorzystaniem również odnawialnych źródeł energii. Więc proszę Państwa, te najważniejsze zadania, które przedstawiłem Państwu, myślę, że udowadniają, że nie zmarnowaliśmy tych pięciu lat, nie siedzieliśmy z założonymi rękoma, tylko staraliśmy się wspólnie pracować i działać, żeby w naszej gminie żyło nam się lepiej, możliwie wykorzystując do tego wszelkie zewnętrzne źródła finansowania, bo w ten sposób można zrobić więcej. Pytanie, które już ma w jakiś sposób, żyje swoją, swoim życiem, pomału już historią zainteresowań, a dotyczy oczywiście starego terenu objętego opieką konserwatora, mianowicie starej walcowni. Obszar powyżej pięciu hektarów, mamy opracowaną koncepcję. I pytanie właśnie, które skieruje pan, który wspomi-, nawiązuje do mojego wspomnienia o wykorzystaniu tych terenów już w wcześniejszych relacjach z wideoblogu, że wspominałem, że na tym terenie może powstać ośrodek akademicki, parking wielopoziomowy. Jakie jeszcze inne pomysły ma gmina na ten bardzo duży teren i jeżeli jeszcze można powiedzieć, to kiedy możemy się spodziewać jak pierwszych realizacji? Pomysłów jest dużo, ja już to powiedziałem, ich realizacja oczywiście zależna jest od możliwości pozyskania środków zewnętrznych, a bardzo często programy unijne są w jakiś sposób też powiązane zadaniowo z celowością, ale i również ukierunkowaniem, na co można środki przeznaczyć. Tutaj nie ma takiej dowolności, więc poszukiwanie zagospodarowania dla tego obszaru również leży w tym obszarze kojarzenia, wpisania się oczywiście w cele zadania, które są określone w programowaniu unijnym i możliwości wykorzystania do tego, co by nam najbardziej odpowiadało. Więc na dzień dzisiejszy nie ma zamkniętej, że tak powiem, tutaj listy koncepcji co do różnych możliwości zrealizowania. Myślę, że jeszcze jest trochę czasu. Żadnych naborów na, na wnioski jeszcze konkretnych takich w tym obszarze rewitalizowania tego terenu nie ma. Poszukujemy, analizujemy różne właśnie źródła pod kątem tego, żeby można było jak najszerzej wykorzystać. Na pewno chcemy, żeby ten teren był ożywiony yy, różnymi funkcjami miastotwórczymi, ale dodatkowo z towarzyszącą ofertą szeroką gastronomii, restauracji, pubów, różnych ciekawych miejsc takich, które dają również rozrywkę, wytchnienie, ale i również w otoczeniu też uczelni wyższej, żeby w komplementarny sposób to wszystko tworzyło ciekawy, atrakcyjny teren. Kolejne stwierdzenie, nasza gmina rozwija się, pięknieje, może czas by e, zastanowić się nad rozszerzeniem oferty turystycznej gminy i przedstawić naszą gminę w formie elektrycznej, dosłownie elektrycznej jest napisane, mapy turystycznej miasta i gminy z oznaczonymi miejscami, które warto zobaczyć. No drogi panie, no to, że staramy się naszą gminę upiększać i y, rozszerzać jej walory przyrodnicze, to nie czyni nas gminą turystyczną. To jest po to, żeby nam mieszkańcom żyło się przyjemniej, łatwiej. Dbamy o walory zielone, ale gmina turystyczna to przede wszystkim walory stałe przyrodnicze. To oczywiście takie miejsca, gdzie lubimy przebywać. Góry, jeziora, morze. My takich walorów nie mamy. I urządzenie parków, terenów rekreacyjnych na pewno nie czyni nas gminą turystyczną. Z kolei inne walory, które też decydują o tym, czy miasto ma charakter turystyczny, czy nie, no to też u nas pod tym względem niestety jest ubogo. Nie mamy starej, bo nie jesteśmy starym miastem, zabytkowej architektury, dziedzictwa takiego kulturowego, które mogłoby w jakiś sposób, chociażby jak sąsiadująca z nami Pszczyna, posiadająca właśnie takie atrakcje, mogłaby być miastem turystycznym, więc mapa owszem tak, natomiast nie w myśleniu turystycznym, ale ułatwieniu dla wszystkich przyjezdnych w podróżowaniu, poruszaniu się po naszej gminie. Co z terenem, na którym praktycznie w ścisłym centrum miasta znajduje się zamknięty obiekt handlowy? Oczywiście dotyczy to targowiska. Tam były różne pomysły handlowe, różnie nazywał się ten obiekt, różne firmy go prowadziły. Czy gmina zamierza wykupić ten teren, który, który mógłby być zapleczem parkingowym, chociażby dla dwóch pobliskich szkół? To prawda, że jakoś tak powiem nie ma szczęścia ten obiekt, bo co rusz jakaś tam działalność handlowa jest otwierana i za długo to wszystko nie cieszy się powodzeniem i nie trwa.
Na pewno też architektonicznie to jest dość stara część miasta właśnie wokół sąsiadujących starych obiektów na naszym placu targowym. Myślę, że jeżeli byłaby możliwość nabycia tej nieruchomości, na pewno wyraziłbym zainteresowanie jej nabyciem. Wszystko zależy od tego, jakie byłyby to oczywiście propozycje finansowe, żeby można było taką inwestycję zrealizować, uwalniając ten teren. Natomiast ja przedstawiłem w koncepcji przygotowanej przez zespół architektów urbanistów w ramach programu norweskiego, jakby mógł wyglądać ten teren i tam jest to zwizualizowane, czyli nie szukajmy tam kolejnego betonowego parkingu w tym centrum miasta, tylko żeby to w jakiś sposób uporządkować, na przykład halą targową i upiększyć wokół ten teren, uatrakcyjnić, dodatkowo wprowadzając zieleń. Ale to na ten czas jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby o takich konkretach mówić. Pozyskanie tego obiektu w tym miejscu jak najbardziej uważam za słuszne. Dziś to już wszystko. Dziękuję za wysłuchanie, za możliwość spotkania się. Już od razu chciałem też uprzedzić, że w przyszłym tygodniu długi weekend. Życzę wszystkim, żeby był udany, również pogoda, żeby dopisała. Nie spotkamy się dopiero po długim weekendzie. Wracamy do wideobloga. Do zobaczenia Państwu.